TaniMinecraft.pl to strona na której możesz zakupić tani Minecrafta Premium. Gwarantujemy wysoką jakość natychmiastową wysyłkę oraz wsparcie techniczne w przypadku jakichkolwiek problemów. Zaufało nam tysiące klientów. Sprzedaliśmy już dziesiątki tysięcy kont. Szybko, tanio, bezpiecznie. TaniMinecraft.pl link znajduje się w opisie. Halo, dzień dobry pani Danuta. Dzień. Tak. Jak dzwonię w sprawie ogłoszenia na OLX, zaopiekuję się dzieckiem ukośnik dziećmi. Czy ogłoszenie tak? jest aktualne? E, tak, tylko wie Pani co, a skąd Pani dzwoni? A Pan? E, no, bo, bo tu jedna Pani już dzwoniła kiedyś, wie Pani co, ale bo chciała do Radomia, a no ja jestem z Przysuchy. No ja mam 23 km do Przysuchy. Aha. Mm -hmm. No aktualny jest, tylko... No niech pani powie. A co mam panu powiedzieć? No, znaczy się, yy, gdzie to jest, w którym to kierunku... Północny wschód. Mhm. Mm to może. To 23, 23 no ja... km od przysłuchy, tak? Tak, to ja dam córkę może, co? Bo ona chce zobaczyć, kto będzie się... Miał no to poproszę, to poproszę Halo. No, dzień dobry. Dzień dobry. Jak tam zbiórko? Dobrze. Ale... A jak masz na imię? Zuza. Aha, ładne imię. Lubi Pani dzieci? Tak. Ja lubię Panią... A ile masz latek? A ile masz latek? Pięć. O, chodzi do przedszkola? Yy, tak. A ja bym tak. Panią przytuliłabym, Panią. No to pięknie. Ale Dzik, git. Co tam pani tak. rzuca? Czym pani rzuciła? A niczym, ja drzwi zamknęłam. Ale pani trzaska. Tak? Nie, nie trzaskam. Jak pani drzwiami rzuciła chyba? Nie. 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 Ale akcja. Proszę pani. Wiecie, możesz podać mamę? Możesz podać mamę? Tak, mogę. A mam pytanko. Tak? Wyśle mi pani burzaczka. Takiego. Tak. Mua. No. Głośniej. Jeszcze głośniej. Tak o. Mua. Mua. o pani fajna. Jak ja, no, to... chcę panią... ja chcę się z Panią pobawić. Tak? No, normalnie. A Pani ze mną? Tak. Ale dym. Dobra, daję mamę. No daj. No, halo. Tak, jestem. No i jak tam, wrażenia? No, fajnie, bardzo fajne dziecko. Tak? No, tak. no, to właśnie tego, poszukujemy opiekunki, jaka stawka Panią by e, interesowała? E, no wie Pani co, ja jeszcze muszę się zorientować, bo ja jestem na emeryturze i e, po prostu nie byłam nigdy, no mam wnuczki, ale, ale jeszcze nie byłam tak, no nie wiem, nie wiem, a może Pani się orientuje? No nie wiem, 10 tysięcy miesięcznie. Znaczy się to jest y, 1000 złotych, tak? Dziesięć, na, na te dziesięć, pieniążki 10 tysięcy złotych miesięcznie. Aha. Yy, tylko wie pani, co? To, to jest dojazd, tak? To ja musiałabym dojechać. Tak, i 10 tysięcy miesięcznie jestem pani przyjęta no, nie yy, Tylko 23 km. To jest... No dosyć daleko właśnie. Mm -hmm. No, to jest dosyć daleko. A ja wie pani, nie mam samochodu codziennie. Bo mam co drugi dzień samochód, a pani by wolała codziennie, tak? Yy... Bo tam jakimś całe, busem nie całe, dojedzie się? Całe dnie i całe noce, żeby pani to była. Żeby pani się do nas Aha, wprowadziła. O, no to nie. Wie pani w nocy, to ja nie. Bo ja jestem, wie pani co, w domku. Ale nie, e, proszę panią. Męża nie panią, ma. Męża proszę, nie ma, bo jest na wyjeździe. Proszę pani, no to fajnie się składa, świecie. bo ja bym chciał, żeby pani się do nas wprowadziła na dwa lata. O, to nie, to nie. Nie ma opcji. Nie, nie, to nie. Bo pani... ja mam córkę, ma... mm -hmm. córkę mam, która jest w mat... będzie miała maturę, i po prostu wie pani, że ja nie mogę odjechać, bo kto będzie palił w piecu? A jakby pani rowerem przyjeżdżała? Nie, to za daleko. Nie, na no, 23 km, no to godzinę. Nie, pani to dojeżdża. za daleko, wie pani, to... A zimową porą, jak rowerem dojadę? -y, nartami. Proszę? Na nartach. Przebiegła. Tak. Nie, nie, to już nie, to już odpada, wie pani, nie, nie. Za daleko. Jakby to było gdzieś 10 kilometrów. ale to 23 km to jest daleko. No ale rowerkiem można śmignąć. Na nie, no rowerkiem latem, ale zimą, to ma się na zimę, wie pani, co? Mhm. Na no, to zimą by pani córkę saniami pociągnęła. A, tak. Nie, nie, to już odpada, bo ja tu wolałabym okolicę gdzieś bliżej, wie pani, co to za daleko i za daleko. Bardzo chętnie a, bym się dał. Bo... A 20 tysięcy. Nie, ale no mówię pani, że nie. No bo jak, no jak? Ja nie mogę odjechać, bo ja nie jestem w bloku, tylko w domku mieszkam. No dobrze, no to trudno, no to dobra. No to no, Jakbym w bloku. To wie pani, co w bloku, to zostawiam sobie i mam spokojnie. Jest ciepło w domu. A dziecko przyjdzie, ona ma 18 lat, ale przyjdzie ze szkoły, będziemy rustko jej napali w piecu. A mam się tam Komu? Komu? Proszę? Komu? Mam córkę jeszcze 18-letnią. To da pani do niej numer. A nie, to ona nie ma jej w tej chwili. Ale numer da pani do niej. A po co? No, ja bym się z nią dogadał jakoś. A nie, nie, to ona nie, nie, ja nie mogę jej podać numeru, jej. Może ona pani. mi nie pozwoli, żeby podać numeru. Ale to mi, mi. Ale no jak ja pani, nie mogę, nie wolno mi. Ona powiedziała, żeby nikomu nie podawać, ja nie znam. znaczy da mi pani jej numer tylko. <laughs> nie podam pani, bo nie mogę. Ale ja to nie zadzwonię i ja się z nią dogadam. A nie, nie, ale ona nie dogada się pani, bo, bo naprawdę nie, nie mogę, nie, bo to jest za daleko, no po prostu za daleko. Ale da mi Pani numer do, do, do córki. Nie mogę dać. Będę Pani taksówkę nie mogę opłacał codziennie, tylko da mi Pani numer. Nie, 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 ale wie Pani co, no nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. to jest za daleko, nie, nie, nie. Jeszcze raz? Nie, nie będę, nie, nie zdecyduję się, no. No jak, nie da mi Pani numer do córki, się dogadamy. Ja Pani będę nie, taksówkę nie. opłacał codziennie. To ja wiem, ja wiem, ale nie, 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 to już nie, ja jeszcze całe noce, to nie, nie, wie Pani, to już odpada, no bo ja też mam dziecko, i które muszę też... No 18 lat, no to, no to właśnie ja mogę się a nią zająć, nie? a Pani się zajmie moją córeczką. Aha, nie, to dziękuję. Nie, dziękuję bardzo, nie, dziękuję, nie, nie skorzystam z tej oferty. Aha, no dobrze. No, no, nie, dziękuję, dziękuję. Dziękuję, do widzenia, dobranoc, spokojnej dobry, nocy. Nie? Dziękuję, nawzajem. 20 tysięcy? Za 20 tysięcy to ja bym 8 dzieci pilnował chyba bez kitu.